Z wnioskiem formalnym. Z wnioskiem formalnym o uzupełnienie porządku obrad.
Na sekretarzy dzisiejszych obrad powołuję posłów Rafała Bochenka, Marcina Duszka, Roberta Gontarza oraz Filipa Kaczyńskiego. W pierwszej części obrad sekretarzami będą posłowie Rafał Bochenek i Marcin Duszek. Protokół i listę mówców prowadzić będą posłowie Rafał Bochenek i Filip Kaczyński.
Z wnioskiem formalnym, pani marszałek.
Prezes Rady Ministrów zgłosił gotowość przedstawienia na bieżącym posiedzeniu Sejmu programu działania Rady Ministrów z wnioskiem o udzielenie jej wotum zaufania. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów podjęłam decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o ten punkt. Prezydium Sejmu proponuje, aby Sejm przeprowadził debatę średnią w dyskusji nad przedstawionym przez prezesa Rady Ministrów programem działania Rady Ministrów z wnioskiem o udzielenie jej wotum zaufania. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważała, że Sejm propozycję przyjął.
Wniosek formalny.
Sprzeciwu nie słyszę.
Wniosek formalny.
Przystępujemy do rozpatrzenia punktu dziewiątego porządku dziennego. Przedstawienie przez prezesa Rady Ministrów programu działania Rady Ministrów z wnioskiem o udzielenie jej wotum zaufania. Proszę o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego.
Wniosek formalny, Wysoka Izbo, wniosek formalny.
Panie pośle, proszę do mnie tutaj.
Wniosek formalny.
Ale mogę pana prosić? Mogę pana prosić?
To jest miejsce stosowne dla posła, podniesienie jest stosowne dla marszałka.
Mogę pana prosić?
Nie śmiem tak wysoko.
Mogę pana prosić, panie pośle?
Wniosek formalny, chwileczka, pani marszałek.
Po, po wystąpieniu.
Wniosek formalny.
Bardzo proszę o opuszczenie mównicy.
Wniosek formalny, panie premierze. Wniosek formalny. Wniosek formalny.
Co? Panie pośle, bardzo pana proszę o zejście z mównicy.
Wysoka Izbo, z wnioskiem formalnym przychodzę.
Panie pośle, bardzo proszę, bardzo proszę o opuszczenie mównicy. Panie pośle.
Z wnioskiem formalnym, pani marszałek.
Hmm? Panie, panie pośle.
Ale wniosek formalny składam w tej chwili, dlatego że należy koniecznie uzupełnić porządek obrad. Już został złożony. Już został złożony. Czy pan tu robi za ochroniarza, panie pośle? Więc proszę nie wchodzić ze mną w kontakt cielesny, dobrze? Proszę nie wchodzić.
Panie pośle, zakłóca pan porządek obrad. Panie pośle, proszę pana o zejście z mównicy. Uzupełnienie porządku nie jest wnioskiem formalnym. Proszę zejść.
Bardzo proszę pana premiera o wygłoszenie expose. Panie premierze, zapraszam. A pana posła proszę o zejście z mównicy.
Cześć.